Witajcie na codziennych obrzędach po zachodzie słońca. W pierwszej części naszego wieczornego spotkania razem ze wszystkimi, którzy nie mogli dzisiaj uczestniczyć w naszych obrzędach o godzinie 12, powtórzmy nasz obrząd tworzenia kopuły miłości. Wyciszmy się teraz i zjednoczeni we wspólnym zrozumieniu stwórzmy kopułę miłości. Dziękuję Wam za wspólne tworzenie kopuły miłości. Teraz postarajmy się rozluźnić nasz umysł, tak żebyśmy nie koncentrowali się na słowach, tylko na odczuwaniu. Przywołajmy, poczujmy naszą intencję dawania, niesienia pokoju, elewacji dusz. Zgodnie z zasadą kreacji, którą nazywamy pokojowością, silniejszy karmi słabszego. Słabszy bierze tylko tyle, ile potrzebuje. Nie bierze więcej, a gdy się nasyci, sam zaczyna dawać silniejszemu. Dziś stajemy w pokorze, w pozycji tego słabszego, który został nakarmiony. I z tej pozycji dajmy emocje miłości, pokój dla naszych nauczycieli.
Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla Kościoła Naturalnego. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla słońca, dla wody, dla Matki Ziemi, dla całej natury, której jesteśmy częścią. Teraz zastanówmy się przez chwilę, czy nasze działania w dniu dzisiejszym przybliżyły nas do naszej duszy fizyczności. Czy nasze myśli i czyny były pokojowe? Czy w każdej sekundzie i z każdym oddechem byłam, byłem jak słońce, jak dusza.
która przez cały czas bezwarunkowo daje. Przeanalizujmy również, czy byliśmy w porządku wobec naszych emocji, czy nie manipulowaliśmy za pomocą naszych emocji, czy nie oszukaliśmy, używając do tego naszych emocji, czy nie zaatakowaliśmy kogoś lub siebie za pomocą naszych emocji, czy nie skrzywdziliśmy kogoś bądź siebie naszymi emocjami. Praca nad naszym podejściem do emocji to ciągły proces udoskonalania tego podejścia, dawania, postrzegania swojego podejścia tak, żeby było zgodne z prawami kreacji, żeby nie zmieniało tej emocji, która jest dobra, czysta i zawsze potrzebna. Dlatego nie podchodźmy do tego w ten sposób, że nie chcemy widzieć swoich niedoskonałości. Wręcz przeciwnie, kiedy widzimy coś, co możemy zrobić dobrze, to znak od naszej duszy fizyczności, że zasłużyliśmy na to, by zobaczyć tę przestrzeń, którą możemy udoskonalić w sobie, to podejście. Jeżeli widzimy w sobie to, że nasze podejście nie jest do końca pokojowe, to jest właśnie już nagroda dla nas, żebyśmy mogli zmienić to podejście, żebyśmy teraz mogli postępować inaczej. Dlatego jeżeli widzimy taką przestrzeń, którą możemy, chcemy zmienić, którą widzimy, że możemy być bardziej pokojowi, zbudujmy teraz podejście chęci zmiany tego, co widzimy, że możemy w sobie zmienić na jeszcze bardziej pokojowe. Posłuchajmy teraz bicia naszego serca ze spokojem, pokorą, miłością i pokojem.
Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla naszej duszy fizyczności. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla każdej duszy komórki naszego ciała. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla duszy człowieka. A teraz stwórzmy kulę energii. Przytulmy nasze dłonie. Wstawmy jedną naszą dłoń jako tą biorącą, drugą jako dającą. Spróbujmy znaleźć balans. Balans pomiędzy atmosferą jednej i drugiej dłoni, tak żeby ich atmosfery stykały się.
Dziękuję Wam za nasze dzisiejsze wspólne spotkanie. Zachęcam Was do dalszej samodzielnej praktyki. Zapraszam jutro. Dobranoc.